Cześć, witajcie. Dzisiaj seria wędkarska dalej. Będę chciał Wam pokazać, jak zrobić główkę jigową, odlać z ołowiu, jakby we własnym zakresie. Co będzie potrzebne? Forma, którą wcześniej mieliście już możliwość zobaczyć, jak robię sobie czebaruszkę. Co będzie potrzebne? Ja tutaj kupiłem sobie gotową główkę jigową z rozmiaru, jaki akurat mi pasuje, na odwzorowanie po prostu. Będę chciał w gipsie sobie zrobić jakby odlew wstępny i później już wkładać swoje haczyki. Co będzie potrzebne? Haczyk do główki jigowej. Kupiłem sobie taki sam akurat. Jeśli potrzebujecie jakieś inne rozmiary, inny ciężar główki, to mam akurat 7-gramowe. To możecie sobie dokupić według własnego uznania. Co będzie potrzebne jeszcze? Tutaj to jest oczywiście posklejane, to we wcześniejszym filmiku, tak jak Wam mówiłem. Tutaj mamy plastelinę podklejoną do tego, aby mi w poziomie później mógł haczyk być umieszczony, żeby się nie przekręcał w różnych pozycjach. To będziecie widzieć wszystko na filmiku. Kolejna plastelina od góry, żeby ten rowek, który tutaj jest nacięcie, że można było zablokować, żeby mi nie wypłynął bokiem gips. Co jeszcze? Ja sobie z takiej siatki budowlanej naciąłem takie jakby zbrojenie, takie wzmocnienie całej konstrukcji tych części, bo to będzie z dwóch części składany element, żeby położyć w gipsie, założyć, na pewno będzie to wszystko summa summarum stabilniejsze. Gips budowlany będzie potrzebny pędzelek i mydełko, którą to weźmiemy warstwę tą pierwszą i posmarujemy też tutaj główkę jigową, żeby się to później nam nie skleiły dwie warstwy do siebie. No i oczywiście jakiś pojemniczek, coś, żeby wymieszać sobie ten gips, woda do proporcji, jakie tam będą potrzebne, no to musicie sobie poczytać, wypróbować sami, jak to wszystko będzie Wam potrzebne do tego. Także zabieramy się do pracy, na bieżąco wszystko będziecie widzieć. Na samym końcu zrobię krótkie podsumowanie. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, dawajcie łapkę w górę, jeśli Wam się filmiki podobają, ten filmik jeśli Wam się podoba. Zachęcam do komentowania, podzielania się jakimiś wrażeniami, opiniami na temat tych rzeczy, które akurat widzicie u mnie w filmikach. Może macie jakieś swoje pomysły, które moglibyście ewentualnie przekazać mi czy kolejnym widzom, którzy będą oglądać ten film. Zachęcam jeszcze raz i bierzemy się do pracy.
Musimy poobcinać to, co jest zbędne, czyli kanały odpowietrzenia. Efekt końcowy widoczny.